Tutaj <laughs> się zastanawiają, co się odpiera w tym domu. No się mega zastanawia. O, ta już dzwoni po policję.
Stachu?
O, ten też. <laughs>
A kto mówi?
Halo, mamy ducha w domu. Halo, mamy człowieka w domu. Dobra, ta umiera, ale wiecie gdzie to mam? No wiecie, damy im lustro. Gdzie, nie? W lewym jądrze czy w prawym? Damy tu. Ty, co to za...
Tylko jedno w głowie.
<laughs> Aha, bo to się tak rośnie. Dobra, ale gdzie, no gdzie, no gdzie, chłopie, kurwa, no trochę szacunku. Nowa skórka do Alistara tu się klu kluje.
Ani się waż mnie doi.
Ty, w ogóle bieżnię kupmy, kurwa, żeby ta schudła. A może tak jest? Kur, ultra bieżnia. Nie, nie będzie ćwiczyć. Już miałem nadzieję. Bardziej efektywna by była, by biegał cztery kilometry zamiast dwieście metrów. Pak, i to ma sens. <laughs> No nie wiem, kurwa, dobra, sp***aj z tym.
Let's go right on the with the plane and Roblox, as you can see, look at all the Robux. Let's go.
Co wy tu robicie? Ty, jaką imprezkę mają? Ta już się leje w gacie. O, zlała się. Jaka szkoda. Oboje się zlali, jakie synchro, chyba. Czy ona tak siśki wyjęła dużo? Może duch się spier... Ktoś ciągle w tym siedzi i nie chce wyjść. Naprawdę, już się ogarnij, kurwa. Dobra, rób to, kurwa, aż się zesrasz. Schudłabyś, tak tylko powiem. Baba, bubu, bibi. A jaka jest maksymalna? Jaki jest maksymalny, kurwa, gnomiarz? To mnie zastanawia. Bym musiał iść do innej tej. Bym musiał wykupić działkę. Ty. Kupuję działkę, kurwa, i robię jednego gnomiarza tam po prostu. Dobra, nie, muszę się zesrać, bo się zesram w gacie, kurwa. Chcę to kupić. Co mam zrobić, żeby to kupić? <laughs> No to do chuj to przyszłeś. <laughs> O kurwa, już tak o! Wesoły gnom, przyjaciel ogrodu, kurwa. To nie ma limitów. <laughs> Jo. Ale co jest, kurwa? Ja go mogę gdziekolwiek już położyć. <laughs> Dobra, taki gnomiarz idealny. O kur... Co się stało z tym gnomem? Co jest kur... Co z tego wyrosło? Aha, to jest podest jakby. O kurczaczek. Zostawiamy, to idealne jest kur... osiemset simolelelelelele kur... Ile pieniędzy? osiemset pięćdziesiąt dwa simolele, kur. Rozumiecie to? Pójdę do ćwirów, kur... I chcę zobaczyć od ćwirków strony, jak to wygląda. No i co? No i teraz oni mają piękny widok. <laughs> Ja pier... Czajcie, mieszkacie sobie i przed waszym domem jest kurwa taki gnomo. Jaki wesoły gnomiarz, ty. O, co jest kur... Ty, gdzie ja poszedłem? To chyba nie powinienem być. Jakie jaja, jakie... Jakie, jaka, jaka gra realistyczna i ja ci kręcę. Ale ten gnomek to powinien być Nagroda Nobla chyba. Nagno, Nagroda Gnobla. Najszczęśliwszy, wesoły gnomek na świecie. Kocham go, nie wiem, jest cudowny ten gnom, kurwa, nie, nie wiem, super to jest, naprawdę, ta gra jest najlepsza gra no, chyba, jaką kiedykolwiek stworzył człowiek. Największy wytwór ludzkości, kurwa. Ta by, kurwa, poćwiczyła, naprawdę. Zobaczymy, czy ona jest w stanie schudnąć. Będzie cały czas ćwiczyć, a ja będę cały czas... <laughs> Jak popierdala już. Poczekaj. Speedrun z biegania. <gasps> Nie, zapomniałem! Uciekli, kur... Ja nie wiem, czy ona nie może umrzeć w sumie od tego. Nie no, chyba nie umrze, co? Nie da się chyba umrzeć, czy coś takiego chyba.
No, pa jak popier... <laughs> Rozpier... animacja, jak ona... Struś pędziwia! A, jest zbyt zmęczona, znużona. No to patera. A ona się... Co jest kurwa? Ona się w hot dogu kąpie! Ona myje hot doga, o co chodzi? Do oporu. Nie wiem, gdzie jest opór, ale... Jezus kurwa, jak się wystraszyłem! Co to jest? Jaka krowa wielka! Cześć, chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego w te święta. Mam nadzieję, że będziesz kurwa radosny. Życzę ci najlepszych prezentów, lepszego nowego roku i żebyś się kurwa nie zmieniał, bo jesteś najlepszy takim, jaki jesteś, najlepsza taką, jaką jesteś i to się nigdy nie zmieni, pamiętaj. Radosnych, wesołych świąt życzę wam. Mam nadzieję, że wrogowie potępieni będą, a wy spokojnie spędzicie święta z rodziną. Tego wam życzę, dzięki, kocham was. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze wiele ze sobą spędzać, wiele radosnych chwil. Pa. Oda do młodości. Mickiewicz back! Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości dodaj mi skrzydła, o! Niech nad martwym lesem z wiatrem w blasku dziedzina łudy, chęt zapach tworzy cudy. Nowości potrząsa kwiatem i oblega wnet złoto. Takie widzi światła koło, tak jakie tempy zakreśla oczy. Młodości, ty nad poziomy, wylatuj, a okiem słońca ludzkości swe całe ogromy.